Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maro, a to jest drugi odcinek z gry Subnautica na moim kanale. My dzisiaj w tym odcinku pójdziemy sobie do Seaglide'a. Czy nie Seaglide'a, tylko zostało zgłoszone uszkodzenie skutera Seaglide. Jakby powiem tak na starcie o tą rzecz, co wtedy w poprzednim odcinku mówiłem. Chodziło mi o Seaglide'a. <laughs> Naprawdę, o to mi chodziło, ponieważ bez Seaglide'a nie ma początku gry. To jest zabawne. Dobra.
Caution. Continued degradation of the anomaly's drive may result in a quantum detonation.
O, eksplozja kwantowa jakaś.
Continuing to monitor.
To może być straszne, co nie? Mm, tu mamy pnącze jakieś coś, Seaglide. Już jesteśmy, pra... O, jesteśmy już. No i co zostaje? Kompas.
Integrating new P D A data.
Gdzie zaluja, tego nie użyję. Albo może... O, Seaglide, albo trzeba chyba dwa albo trzy części.
New blueprint acquired.
Dwa, jeszcze jedno. Z Seaglide'em praca będzie o wiele, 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 wiele prostsza. No to też dobrze mieć, no ale wolałbym Seaglide'a. Naprawdę wolałbym Seaglide'a, halo. Nie, to złom, no ja papier, papier. Seaglide. Ruda miedzi to biorę. Ale mamy problem, ponieważ nie ma drugiej części Seaglide'a, a fragmentu drugiego. A żeby cokolwiek ruszyć, trzeba mieć jednak ten fragment. O, o. O, no i mamy już ten. Mamy już naszą konsolę pojazdów.
New blueprint acquired.
Tu co szybciej zrobimy, jak się nazywa, Seamotha niż, yy, niż to. No nie wiem. O, tu jest, tam jest nasza baza, trzysta metrów. My w tym odcinku nasz cel to jest budować sobie Seamotha. Seatraka, Seamotha. Nie, Seamoth to jest ten taki pojazd, a Seatruck chyba, albo takie coś. To jest to, co szukamy. Wszędzie jest złom. Ale nigdzie nie ma fragmentu. Bardzo dużo złomu tu jest. Ja już nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra, zobaczymy, czy się przyda, czy nie. Stalker balony. Ja potrzebuję tu tą część.
Chyba parzy, tak mi się wydaje. Jakby pewnie zapytać, skąd to wiem. A, nie powiem, nie powiem. Tutaj mamy... Możemy tytan wywalić. I ten ołów, ciągle ten ołów. Najbardziej by mi się przydało znaleźć Simofa. Tak. Simow? Czy nasza kont... Nie, ja się za... ja zwariuję za chwilę. Mm. Obrywa piaskowca, to się przyda. Może tu coś będzie? Może. Rudę srebra wezmę. Bo mamy... Co to jest? Ten rekin piaskowiec? Nie, to jest inny rekin. Rekin pancerny. Ty spierdzielaj, spierdzielaj. Co mnie macasz? Można go zabić, jakby jest pancerny, ale... Wszystko da się zabić.
thirty seconds.
Chyba wszystko, bo jakby chyba ten legendarny lewiatan mógł być problem z tym. Jeszcze to jest bardzo smutne, że jakby nigdzie nie ma wokół tego. Sobie wrócę tam, żeby zobaczyć. To jest chyba to, co patrzyłem, co nie? Przenośna. Przenośna. Aż smutno się zacznie za chwilę robić, jak nie znajdę tego. Mamy piaskowiec. O, złoto. Dobra. Myśmy może powiedzieć, że daliśmy wolność rybom. Strasznie nie rozumiem tego. Działko grawitacyjne? Co to jest? O, działko grawitacyjne, dobra. Coś się jednak pamięta z tej gry. Ale tak bez tego... Nie, to jest trochę głupota taka, że w ogóle nie ma. Będę może zastanawiał, żeby powtórzyć save'a czy coś. Dlatego, że nigdzie, a tu, ale tu nigdzie... Dobra, nie ma miejsca, wracam do bazy raczej. Bo to odcinek może być strasznie nudny, jeżeli inne nie były, ponieważ no, szukanie takiego, takiej głupoty przez cały kurczę odcinek. Jakby jeżeli widzicie gdziekolwiek to widzieliście, to powiedzcie, napiszcie. Naprawdę, bo to jest strasznie denerwujące. Aż się zeskanuję tak for fun.
thirty seconds.
Tu mam jakąś łypacza jakiegoś zdownionego. Łypacz. Łypacz chyba jakiś zakażony jest tak. To wygląda jakby naćpany jakiś był czy coś. Teraz musimy się wynurzyć.
Oxygen.
Bo nie mamy oksygenu, czyli tlenu. Bo my English is perfect. English perfect, oczywiście. O, nie ma nigdzie tej... O, coś tu. Przenośna pojazdów? Czy jest cel? Jest! Seaglide! Wreszcie! <laughs> Tak blisko, ale, ale głupota.
Blueprint acquired.
Głupotę zrobiłem, Jezus Maria. Dobra. Mamy coś? Nie ma na szczęście. To teraz tak. Chcę wodę. I chcę wodę. No i przy okazji jakiś bumerang. To pię, pię, pię. Wezmę aptekę, tak żeby się nie marnowało. No i teraz tak. Jest. Smar miedziany, no to tak, tytan już mogę mieć od razu. Miedziany przewód mogę mieć od razu. To muszę zrobić chyba, ale dobra. Miedziany smar i baterię. Baterię mo- mogę mieć od razu. Baterię mogę mieć od razu. I jeszcze smar, czyli to świecące się coś. Jakieś tam owoce czy tego czegoś. Wodorostów. Zlepek nasion teraz nie możemy. <clears throat> mm. Dobra, weźmy jedno. Wysoką zawartość silikonu. I sy silikonu i oleju. Dobra. No to jakby ten odcinek będzie krótki, bo to jakby był cel taki tylko, żeby znaleźć ten Seamoth. Mamy...
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Mamy też baterię.
Jakby ten odcinek będzie krótkim, takim, bo mam mało czasu nawet, będziemy być szczery.
The Seaglide will increase your effective exploration range.
Tego jakby tylko sobie weźmy go na, dwu-, na dwójkę, to na trójkę, to na czwórkę.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within five kilometers of the nearest life pod or habitat.
Mam tu, o, mam dużo tego. <laughs> Nawet nie wiedziałem. Bo to mogę sobie wziąć wodę. No to dobra, no jakby kończmy już ten odcinek. No, subskrybujcie, oceniajcie i tak dalej, róbcie co chcecie. Do zobaczenia w następnym odcinku Subnautiki. Do zobaczenia. Cześć.